Siemanko, cześć, witam. Projekt soc, jeszcze może ktoś pamięta o tej serii. Lecimy, oczywiście na Preyku, którego zaraz sobie tutaj odpalę. Zamienię w ogóle na luta. Tutaj sobie oglądam też meczyk. I co? Jak coś, zaktualizuję statystyki pod sam koniec materiału. Tak samo Terra Chudy sobie odpuszczę. Bo wiadomo, ile ich będzie. Mam nadzieję, że dzisiaj tą serię zakończymy. I fajnie, jak wleci mi bestiary w końcu w abo, bo będzie to 50 punktów. I tyle. Zobaczymy się, jak coś wydropię. Za szuzy. I wcześniej jeszcze 3 Terra Chudy, o tym właśnie mówiłem. Za Legi. Uuu, Draken Buty i Wandzik. Z jednego. Bardzo fajny. Towerka. Warmastera chyba. No, z Warmastera. Armor. I oczywiście Terra Hood do kolekcji. Towerka. Coś jeszcze będzie z tej klaty? Aż 5 abo, no. 5 soców na przykład. Legi. Armor. I oczywiście zapytanie o imbuing. Towerka. Shoesy. Voodoo. One sword. Jak to sypie. Sypie, sypie, ale też sypnie socem, tego nie wiadomo. Armor. Legi. Assassinek. Legi. Assassinek i armor. <laughs> Ładnie poleciało. Mercenary Sword. Wszystko sypie dzisiaj. Szuzy.
Draken buty. Druga para. Zoan helmet. Zoan sword. Escape. Pyk. Zoan legi, Zoan armor. Towerka. Asasinek. Draken buty, trzecia para. Zoan helmet. Phantom Voodoo. Book. Tego u góry spadł. Chcemy co z abo, armorek. To nic, a spellbook tu. Zoan shoesy. Rope. Zoan helmet. Wandzik. Shoesy. Wandzik. Shoesy gdzieś tam spadły. Tego Warmastera. O, towerka jeszcze. Tutaj. Tutaj. I Zoan helmecik następny. Hellwaver rope. Armor. Jest. Zoan legi. Tylko gdzie? Dobra, mamy. Zoan legsy. Zoan rope. Zoan legsy. Pyka. Draken buty. Woj. Chyba nawet pierwsze woj dopiero. <clears throat> Spellweaver robe. Wand następny. Bambolipsy spadły w ogóle, teraz zauważyłem. Nawet nie wiem gdzie.
Wandzik. Shoes. Ring of the Sky. Pierwszy ring. O, helmecik następny. Woj chyba. Tej klaty. Pegi. My. Woj. Armorek. Armor. Uzy. Nobelaksik. Za one armor. Band of Voodoo. Za shoesy. Zbliżamy się do końca. Shielda jak nie było. Nie ma. Uzy. Helmecik. Chociaż tyle. Pyka. Bandzik. Towerka, drakenbuty. No kurde, sypie jak cholera, ale nie tym co trzeba. Ring of the Sky. Praktycznie na sam koniec. One armor. Minuta chyba została. Jeszcze mogę zabić ze 3 ostatnie abo. Ale i tak z tego chyba nic nie będzie. No minuta. Pójdę do góry tutaj jeszcze. Terra Hood. Dobra. Już tutaj naprawdę mało czasu zostało. Dobiję jeszcze. Nie, nie dobiję. Dobra, nie będę kombinował. Nie chcę tracić kartki. Więc przejdźmy do podsumowania i podliczenia tego, ile tutaj tego jest. O, i udało się wbić drakeny, ale cały czas są dwa znaki zapytania. Dlaczego są dwa? A, pewnie jeden to jest ten armor, ten snake'owy, taki złoty, ta tarcza chyba. A drugi to jest soc, nie? Cały czas.
Niestety. A draken Elity? No to mamy po co wracać tutaj jeszcze. Mamy po co wracać, draken Elity. Dobra, podliczam. No to wszystko podliczone. Podsumowanie teraz właśnie wam się wyświetla. Wszystko zostało tutaj zaktualizowane. 6 Zoan helmetów. Bardzo spoko wynik. 5 Draken Bootów. 48 Terra Hoodów. Dlatego ich właśnie takie sobie pomijam. Bo to za dużo by tego było naprawdę i co chwilę. W sumie to mógłbym 2 godziny wciepnąć na kanał bez cięcia, więc no wiecie, no tak to jest. 401 Drakenów abo. Drakeny abo z shieldem 0 z tych 3000 już, ale nie poddajemy się. Lucik musi poczekać, bo jak wiadomo, te wszystkie rzeczy, które tutaj są podliczone, to wszystko czeka. To wszystko czeka na sprzedaż kiedyś może, a może w ogóle się nie doczeka. I tyle. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Zostawcie łapkę, zostawcie suba, zostawcie komentarz i widzimy się niedługo na następnym materiale albo na streamach. Strzałeczka i cześć.